Robimy dzisiaj nockę w kamperze. To jest taki kamper, bo tak naprawdę to jest auto dostawcze, którym woziliśmy kiedyś słoneczniki. Najpierw musimy ten kamper przygotować do spania. Jest tu na maksa brudno i jest straszny bałagan i trzeba coś z tym zrobić. Więc część pierwsza, przygotowujemy Get Ready With Me, mój kamper na nockę. Mój tata tutaj zrobił naprawdę spory bałagan, jest tu wszystko dosłownie. Co wy myślicie, to tu jest. Talerz? Nie ma problemu. Nawet wiaderko do zbierania robaków z polu rzepaka, rzepaku. Wystaw na pole już w przedwiośniu. Nawet mamy tutaj linkę holowniczą. Jeszcze fun fact odnośnie spania w kamperze. Potrzymaj na chwilę. Patrzcie. To jest taki zamek zewnętrzny, podwójny, ale nie mamy tutaj jak tego zamknąć w środku, od środka. I będziemy zaraz kombinować. Jakoś to ogarniemy. No bo ja sobie chyba nie wyobrażam, żebyśmy miały yy, otwarte na noc, nie? Wejdą nam jakieś lisy.
Jakieś myszy.
Dzika zwierzyna. Chciałam nagrać, że mamy nawet kota, ale już chyba nie mamy. A nie, mamy dalej. Dobra, ja mam taki plan. W ogóle to auto to jest taka chłodnia stara, posłonecznikowa. Uwaga, wentylatory zaraz nad łóżkiem, to jest takie trochę creepy. Patrzcie, już częściowo poukładałyśmy ubrania. Jeszcze tu chcę. Możemy nagrać, jak fajnie układam? Wszystkie skarpetki dałam tam na dół i po prostu wylosujemy, które są czyste, a które brudne, bo nie wiem. Aha, i trzeba będzie jeszcze pościelić łóżko.
Naszymi super kocami.
<laughs> Ej, no ale mamy prześcieradło i poduszki. Takie poszewki, to trzeba by było je czymś wypełnić w sumie. Bo nie mamy poduszek chyba. Chociaż nie no, mamy te. To taka czołówka. Działająca, także mega, jak będziemy szły do toalety.
<laughs> Będziemy szły do toalety, toalety.
W no... Ja chodzę sikać w nocy.
No ale nie do toalety chyba.
No do kukurydzy nie pójdę w nocy ciemnej.
Co ty? Ja myślałam, że będzie prawdziwy kemping, a nie jakiś oszukańczy.
Ale na kempingu są toalety chyba.